Przyznam się, że tego, co za chwilę Ci pokażę w bingo na ten rok, absolutnie nie miałem i sam jak to zobaczyłem, dosyć mocno się zdziwiłem. A o co dokładnie chodzi? Zapraszam na krótki trailerek, a później na dalszą część filmu, więc lecimy z tym.
This world might be foreign to me, but abuse of power requires no translation. Whether it's Templars,
Tak, dobrze kminicie, to jest Assassin's Creed. Tego połączenia chyba nikt się w tym roku nie spodziewał. Jeżeli chodzi o A-, serię A C, to ostatnio jakoś nie śledziłem, ale jest to jedna z takich pierwszych gier, którą dosyć dobrze pamiętam. I właśnie pamiętam, jak biegałem i robiłem te skoki wiary i strasznie mnie to w pewnym momencie, będąc szczerym, znudziło. Ogólnie pierwsza odsłona tej gry nie była powalająca i takie trochę mam mieszane uczucia co do niej, natomiast zagrywałem się i pamiętam, jak się robiło tam te zabójstwa i tak dalej. No mega, mega fajne wspomnienia.
Templars, or this ungodly thing, the worst monsters always
No i tutaj będziemy sobie mogli, mówiąc wprost, przypomnieć, jak to jest grać właśnie między innymi Ezio, ponieważ do mobilnej gierki dołącza on.
seem to be man-made. This artifact, I have never felt anything like it. Glad to see haystacks are a thing in this world too.
No dobra, może trochę za wcześnie zacząłem to mówić. W każdym razie dołącza on, proszę Państwa, i inni asasyni, których jest łącznie piąteczka i będzie można nimi sobie pograć. A tutaj widzimy trailer, na który, muszę przyznać,
If monsters are man-made, then let a man unmake them.
wygląda dosyć kozacko. No nie ma co ukrywać, że dosyć fajnie się to ogląda. I twórcy Raid Shadow Legends zrobili nam na początku roku dwa tysiące dwudziestego szóstego sporą niespodziankę. No to laboratorium też pamiętam, jak on się tam rodził, budził.
One Creed, every universe. The Assassins have arrived in Raid. Download now to claim the legendary Ezio Auditore da Firenze.
No i właśnie w tym momencie, logując się do giereczki, proszę Państwa, można dostać całkowicie za free Ezio, czyli jednego z asasinów. Jeżeli dobrze pamiętam, to jest to chyba pierwszy asasyn, który w ogóle występował w Assassin's Creedzie właśnie w jedynce. No i tutaj w momencie, kiedy teraz zalogujecie się do Raid Shadow Legends i przez siedem dni będziecie się logowali, no to siódmego dnia możecie dostać takiego oto ziomeczka Ezio Auditore.
Na pewno nie przeczytałem tego dobrze, natomiast nie o to chodzi, żebym czytał to dobrze, tylko o to, jak kozak wygląda, a wygląda on naprawdę dobrze. Ale to nie wszystko, bo można dostać jeszcze czterech innych asasynów. Jest to Edward Kenway, Bayek, Basim i Cassandra. Jeżeli o nich, jeżeli o nich chodzi, to muszę przyznać szczerze, że tutaj nie wiem, kim oni są, ponieważ w te pierwsze części Assassin's Creed grałem, później już trochę mi z tym było nie po drodze, więc nie mam bladego pojęcia, w których częściach oni występowali, no ale Cassandrę mogliśmy między innymi zobaczyć w tym trailerze, który przed chwilą puszczałem. Warto też zwrócić jeszcze uwagę na jeszcze dwie rzeczy. Przede wszystkim po tym, jak jego dostaniemy po siedmiu dniach, możemy też polować na jego ulepszoną wersję i po prostu sprawić, żeby był on jeszcze mocniejszy. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, ta oferta i z Ezio, i z ulepszeniem go jest limitowana oczywiście czasowo, więc jeżeli chcecie go faktycznie dostać, to warto jest zarejestrować się do Raid Shadow Legends w tym momencie. Ale poza tym warto jest to też zrobić z linku, który znajdziecie w opisie, ponieważ rejestrując się z mojego reflinka dostaniecie na start legendarnego czempiona Narmę the Returned na dwudziestym piątym levelu. Dostaniecie jednego z pierwszych epików, a mianowicie Tau, ta, Tagoara, później na czterdziestym piątym Ugo i na pięćdziesiątym Mausoleum Mage'a. Więc jeżeli założycie teraz konto z linku w opisie filmu, dostajecie legendę, trzy epiki. Za siedem dni logowania dostajecie kolejną legendę Ezio. A poza tym możecie jeszcze wpisać jeden z kodów promocyjnych, które teraz wyświetlają się na ekranie. I między innymi możecie wyrwać sobie takiego oto, proszę ja was państwa, Ultimate Death Knife'a, który jest mega mocnym kozakiem, szczególnie na początku, który przejmuje obrażenia z innych naszych bohaterów, może się też przy okazji leczyć w momencie, kiedy leczą się przeciwnicy, może leczyć naszą drużynę i ją shieldować i może też zwalczać legendarnych czempionów przeciwnika, w związku z czym jest mega dobry i zarówno do trybów P V P, jak i P V E, a w tych i, i, i tych, i tych w grze nie brakuje, więc warto sobie go odebrać, wpisując ten kod, który wyświetla się na ekranie, a jeżeli chcecie innego, no to też są jeszcze inne opcje, żeby odebrać sobie innych czempionów. A a propos, jeżeli jesteś nowym graczem, który nie wie, co można tak naprawdę robić w Raid Shadow Legends, nie wiesz, czym to się je, to przede wszystkim chciałbym poinformować, jest to, że jest to gierka taka dosyć mocno nastawiona na kolekcjonowanie. Tutaj kolekcjonujemy zarówno czempionów, jak i sprzęt do tych czempionów, jak i wiele, wiele innych rzeczy, czyli po prostu zbieramy zasoby i tworzymy team. Ten team wykorzystujemy w kilku możliwych rzeczach. Na sam początek mamy podstawę, czyli kampanię. Tutaj mamy cztery poziomy trudności i sobie tą kampanię przechodzimy od samego początku do końca. Następnie zaraz po kampanii, czy w trakcie kampanii, czy przy kampanii mamy różnego rodzaju dungeony. Mamy tutaj Twin Fortress, mamy tutaj dungeony z takimi potionami, które się przydają, z różnymi bossami, które, które mają różny drop, no i z kolejnymi bossami. Plus też mamy w tym momencie, w tym momencie zróbmy sobie coś takiego.
Przykładowo, będzie tak. W tym momencie mamy też w związku z tą kooperacją z Assassin's Creed'a właśnie takiego bossa, czy właśnie takie wydarzenie, czy dungeon, który nawiązuje do mm, właśnie Assassin's Creed'a. Jeżeli chodzi o to, że go zabiłem jednym hitem, to proszę się nie martwić, to nie jest takie proste. On po prostu ma dziewiąty level, moja drużyna ma sześćdziesiąty, więc on jest dosłownie na strzała, ale jak sobie będziemy szli dalej, no to on się oczywiście robi coraz trudniejszy, coraz trudniejszy i trzeba kombinować. Natomiast nie będziemy tego teraz omawiać, bo to nie jest clue tego filmu. Clue tego filmu jest co innego. Dalej, poza dungeonami mamy kolejny rodzaj dungeonów, który nazywa się Faction Wars i tutaj walczymy mm, tylko czempionami z jednej frakcji. Tych frakcji w gierce też jest troszkę, bo możemy sobie zobaczyć, że aktualnie jest ich szesnaście i aktualnie Cassandra, czyli ten czempion właśnie z Assassin's Creed'a, jest pierwszym czempionem z nowej frakcji Argonites. Nie obeznałem się jeszcze z nią, więc więcej na ten temat chwilowo nie powiem. Dalej, mamy też ciekawsze rzeczy, jeżeli chodzi o giereczkę, poza tymi dungeonami, Faction Warsami. Trzy rodzaje areny, gdzie gramy P V P. Dalej klan bossa, czyli takiego dużego skurczybyka, którego pokonujemy razem z całym klanem. Dalej mamy Doom Tower, czyli taką wieżę, pod której się wspinamy i tutaj mamy kolejne levele do pokonania. Mamy też Cursed City, no, czyli taką mapkę, którą sobie robimy. Mamy... O, to jest nawet coś nowego, czego jeszcze nie widziałem, o to ciekawe. Mamy też oblężenie, no ale tutaj musimy być w klanie. Ja trochę mm, ostatnio miałem przerwę od gry i dopiero wracam, więc muszę sobie jakiś klan znaleźć. No i mamy też Grim Forest, czego jeszcze w grze nie widziałem. Jest to dla mnie pewnego rodzaju nowość. Tak więc jeżeli lubisz zbierać, kolekcjonować i tworzyć mega mocne połączenia, e, czy też po prostu mega mocną drużynę bohaterów, a następnie tą drużynę wysyłać na różnego rodzaju dungeony, żeby zbierać power i iść o, w, na kolejne levele tak naprawdę tych dungeonów, to polecam Ci bardzo serdecznie Raid Shadow Legends. A teraz, żeby rozpocząć granie w tą gierkę, jest mega fajna okazja. Ja też niedługo zresztą będę robił serię, gdzie będę zaczynał całkowicie od zera, więc możesz zasubskrybować w tym momencie kanał, jeżeli chcesz zobaczyć, jak podejść do gry. A jeżeli chodzi o tą okazję, no to właśnie możesz zarejestrować się z linku w opisie tego filmu. Dostaniesz legendę na start, później trzy epiki. Następnie jak się zarejestrujesz, wystarczy, że będziesz przez siedem dni logował się do gierki i dostaniesz Ezio. Plus możesz też zebrać innych czempionów. No i też warto sobie wpisać jeden z kodów promocyjnych na legendarnych czempionów, których możesz dostać totalnie za friko, więc rejestrując się teraz możesz dostać trzy legendy i trzy epiki, tak naprawdę nic nie płacąc, i spokojnie ten skład wystarczy Ci na pierwsze miesiące grania, później i tak dostaniesz masę innych czempionów. Możesz też tych czempionów przyzywać na różne sposoby, więc jest tutaj mega dużo opcji kombinowania, zbierania i mm, ulepszania jakby swojego zestawu. Też możesz pokusić się o fuzję Kassandry, czyli właśnie tej mm, asasynki. W tym odcinku to wszystko, zapraszam do linku w opisie. Hej!